W marcu ubiegłego roku podpisano umowę na zaprojektowanie i budowę pierwszych czterech budynków na osiedlu Witkowice. Zgodnie z założeniami mieszkania na Witkowicach mają być przeznaczone pod wynajem dla osób, których dochody dyskwalifikują z możliwości ubiegania się o mieszkanie komunalne lub które nie mają zdolności kredytowej. W tej chwili trwają prace przy budowie drogi dojazdowej tymczasowej, która ma prowadzić do osiedla, a wkrótce zostanie wylewana płyta. Renegocjowane są również warunki umowy.
Firma nie schodzi z budowy, rozmawiają. Jest to inwestycja prowadzona przez naszą spółkę i to ona tak jakby ma trudną rolę wynegocjowania takich warunków, żeby po prostu mogła ta inwestycja być kontynuowana i być zakończona zgodnie z harmonogramem.
Nabór wniosków na mieszkania odbędzie się po wynegocjowaniu ostatecznych warunków umowy, ponieważ dopiero wtedy zostanie ustalony czynsz.
Mamy przygotowaną już stronę, mamy przygotowaną już za, za pośrednictwem strony formularze, które będzie można składać, żeby zadbać właśnie o tą transparentność w przyjmowaniu kolejności wniosków. Więc jesteśmy przygotowani, żeby ruszyć ze wszystkim. Czekamy tylko na ostateczne wyniki tych negocjacji.
Przypomnijmy, pierwszy etap inwestycji składa się z czterech budynków o sześciu kondygnacjach po trzydzieści jeden mieszkań. Łącznie zostaną oddane do użytku sto dwadzieścia cztery lokale mieszkalne, a także droga wewnętrzna i dwieście trzydzieści trzy miejsca postojowe.